Okej. Dwa prawy don't cut 100. Idziemy. 30.
Ostatni odcinek. Power stage w sumie.
Power stage, yeah.
Dobra. Do mety, Piotrek.
Lecimy, gościu. Dwa prawy don't cut. I 100. 15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Go! Dwa prawy don't cut 100. 5 prawy krótki 80. 6 lewy dno 100. Hamowanie na znaku, 2 prawy ciasno, don't cut. 30. 2 lewy ciasno, ślisko. 30. 6 lewy, hamowanie do 2 lewy ciasny, don't cut. 50. 6 prawy długi. 50, hamowanie szykana od prawej. 50. 6 prawy. 50. 5 prawy krótki. 50. 6 lewy 30, hamowanie szykana od lewej. 6 lewy do 6 prawy bardzo długi. 20 shamuj, 4 prawy i za mostkiem 2 prawy na szuter z uwagą. Z uwagą. 6 lewy bardzo długi in. 30, 6 lewy, hopa śmiało. Potem 120, hamowanie na drzewku, 2 lewy na asfalt. 2 lewy na asfalt. 70. 7 lewy, 50. 6 prawy, schamuj, przechodzi w 4 lewy, dobija koniec. Do 5 plus prawy, 20, szczyt śmiało, 30, hamowanie 1 prawy hak. 40 prostój. Do 2 lewy i do 2 prawy, wjazd na szuter. 20 środkiem podbija, 2 lewy na asfalt. 220.
6 lewy, 120 prostój. 6 prawy, lewy, prawy. 20, szczyt śmiało i 100 prostój. 5 plus lewy, do 6 prawy szczytem hopka, 80. 6 lewy krótki, 120. 5 plus prawy do 6 lewy, 130 prostój. Schamuj 5 lewy, przechodzi w 6 prawy przez szczyt. 50, 6 prawy przechodzi w 6 lewy, koniec, zacisk do 5. Zacisk do 5, 200 prostój. Szczyt śmiało, od razu 6 prawy, 50, schamuj 4 lewy szczytem, może wybija, 100, 6 lewy prawy, 200, hamowanie 3 plus prawy, 130 prostój, 6 lewy dno długi, 20, 6 prawy długi, schamuj do 4 minus lewy. I teraz 4 minus lewy, 60, 6 prawy przez szczyt, 80, spadanie, hamowanie szykana od lewej, taka niewidoczna, 50, schamuj, 6 lewy, od razu lewy 2 na plac i 30 open i 1 prawy ciasny, 20 i 1 lewy ciasny z uwagą, 20, 3 prawy w dole, przechodzi w 4 lewy zacisk do 3, przechodzi 6 prawy do 2 prawy syf z uwagą.
Ohoho.
Jedziemy, jedziemy, 2 prawy syf z uwagą, 100 do lotnej. Ciśniesz.
Kurde.
Dobra.
<laughs> No ale poniosło trochę.
3 sekundy żeśmy zdjęli.
Dobra.
Kurwa! O, to mi się podobało, panie.
No tam na prostej myślę 170 było, prawie piątka do odcinki.
Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Mega.
Super, mega. Pięknie ukończyliśmy to. Powiem ci, ja jestem pod wrażeniem, jestem pod wrażeniem.